Siemaneczko, w następnym odcinku z Larą Croft. Lecimy dalej. Ostatnio tu stanęliśmy, więc lecimy dalej. Nie wiem, co mamy zrobić, szczerze. Wiem, że trzeba się dostać tam. Możemy się spinać, albo tu coś wziąć, było na dole. A jest to ognisko gdzieś, czy trzeba lecieć na górę? Jest, oprócz szczurów, które latają tu i mi się nie chce ich bić. Dobra. Jak darmowe punkty to bierzemy. Dobra, 30 zawsze do przodu. Gdzie to chodzące szczury? Nie ma, dobra. To się nimi nie zajmujemy, lecimy na wieżę. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. Dawaj, Laro. Dobra. Tu wokół nic nie ma.
No dobra, do roboty.
Ja bym na to nie wszedł. Właśnie na tego nie wszedłbym. Już wiem, jak stąd zejdziemy. No ci powiem, w krótkim rękawku, tak wysoko. Jeszcze wyżej? Ja pitole. Ja bym się zesrał, nie wszedł. Kuźwa, ta kobieta dzielniejsza ode mnie.
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz SOS. Hej. Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
Dzięki.
Jak przesunąć? Kurde, jaki ciężko ten szum znaleźć.
Określić swoją sytuację i położenie, a następnie czekać na odbiór zgłoszenia.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę! No dalej, zgłoś się. Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N177A. Szukamy was, od kiedy odebraliśmy sygnał SOS z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru.
<laughs> Lara Croft, jesteś moją bohaterką! <laughs> O, wiesz, nawet Reyes się uśmiechnęła.
Dobra. Jakiś sygnał. Ognisko. Paliwo, płomienie. Powinno się udać.
A propos zejścia. Ale jednej trzeba tu zazdrościć, widoki ma fajne.
Tędy też można.
No to lecimy dalej. Znaczy, że sam tu nie jestem, ale dam radę.
Zbiorniki paliwa.
Lecimy z tym. O.
Muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
Strzałem? Kurwa, upoluj szczura. Dobra, nie chcę się polować na te szczury. Dobra, tak średnio opłacalny biznes. Jak zombie wygląda. No tak. A mogę tu przejść, czy nie? No, oczywiście, że nie. Macie pomysł, jak to rozpalić? Bez pochodni? Potrzebny ogień. Skąd ja ci wezmę ogień, chłopie? Fajnie. Chyba że na górze był. Lecimy na górę zobaczyć. No to skąd ja ci ogień wezmę?
Dobra, chodź ty szczurku. Więc ja na ogień wezmę, no. Można i tak. O, za pierwszym strzałem.
To powinno załatwić sprawę.
Uciekaj, to jest benzyna, kobieto.
Jest!
Fajnie, że ja tu steruję. Uff. No ci powiem, że nie uciekliśmy jednak.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Dobra. Świetnie stabilne budynki. Dobra. No ja pitole, no.
Dawaj, Laro, biegnij. I tu pewnie typy jakiś są.
Co do cholery? Zostaw mnie! Spieprzaj do cholery! Laro! Jesteś tam?
No i ciul. Ale sobie obejrzmy jeszcze to miejsce. Może jakaś znajdźka będzie czy coś. No pewnie. O, strzały. O, no i teraz mogę sobie to podpalić na lajcie. Dobra. No i mamy obóz. I tutaj kończymy znowu następny odcinek. A więc do następnego odcinka. Do zobaczenia. Siemaneczko.